Unia Leszno na autostradzie do Ekstraligi. Szok, niedowierzanie, konsternacja. Żartuję. Przecież to było oczywiste, że to właśnie leszczyńskie byki awansują do Ekstraligi, a nie Polonia Bydgoszcz. To, że Polonia Bydgoszcz ma skład na Ekstraligę, kibic czarnego sportu słyszy już od kilku lat. I ten sam kibic od kilku lat wie, jaki ta historia będzie miała epilog. Brak awansu również w tym roku. W tym sezonie ze środowiska bydgoskiego, ze środowiska fanów bydgoskiej Polonii, słyszeliśmy opinię, że Bydgoszcz posiada nawet lepszy skład od ekstraligowego Rowu. Myślę, że porażka 54-36 w Tarnowie, którą raczej trzeba nazwać po imieniu, czyli kompromitacja, nie potwierdza tej tezy. Co prawda rybnicki ROW odjeżdża mecze wyjazdowe, w których zdobywa tylko 30 kilka oczek na swoje konto, natomiast wtedy rybniccy żużlowcy mierzą się z uczestnikami Grand Prix, a nie Zagarem, Szczepaniakiem czy Lewiszynem. Także bądźmy poważni. Awans bydgoskiej Polonii można włożyć między bajki. Może nawet te disneyowskie. I nie świadczy o tym tylko kompromitacja w Tarnowie, ale również przeciętny mecz na własnym stadionie z Rzeszowem, czy mecz wyjazdowy w Poznaniu. Nie wspominając już nawet o dwumeczu z Lesznem, w którym to bydgoska Polonia poległa na całej linii. Mógłbym tak wymieniać bez końca, lecz czas przejść do prawdziwych bohaterów tego odcinka, jak i prawdziwych bohaterów Metalkas drugiej Ekstraligi, czyli leszczyńskich byków. Skupmy się teraz na 5 powodach, dlaczego właśnie Unia wygra Metalkas drugą Ekstraligę, a nie Polonia Bydgoszcz. Znalazłbym ich nawet 100. Natomiast wtedy montaż tego odcinka mógłby potrwać 2 tygodnie, a ja niestety nie mam aż tyle czasu. Powód pierwszy. El Profesor Janusz Kołodziej. Średnia na poziomie 2,5. Pan Janusz na 58 startów wygrał aż 36 biegów. Jest bez wątpienia najlepszym zawodnikiem ligi. Bydgoska Polonia może tylko pomarzyć o takim liderze. Powód drugi. Postawa Benjamina Cooka. Po kontuzji u Australijczyka nie ma już śladu. W początkowej fazie sezonu Leszno musiało radzić sobie z ZZ-ką ze względu na problemy zdrowotne Bena. Natomiast teraz, gdy wrócił na stałe do składu, jest ogromną wartością dodaną. Jest drugim najskuteczniejszym zawodnikiem ligi ze średnią 2,375. Na 40 startów wygrał aż 21 biegów. Popisuje się niesamowitą skutecznością i jestem niemal pewien, że potwierdzi swoją wartość ponownie w najlepszej lidze świata.
Powód trzeci. Zawodnik U24. Nazar Parnicki może okazać się kluczem, który zdoła otworzyć kłódkę z wyrytym na niej napisem Ekstraliga. Legitymuje się średnią na poziomie 2.045, co jest wybitnym wynikiem jak na 18-latka. Regularnie wygrywa z seniorami przeciwnych drużyn i dowozi ważne punkty. Ekstraliga już na niego czeka, tak samo jak on czeka na Ekstraligę. Doskonale wiemy, że w przyszłym sezonie będzie jednym z najlepszych zawodników Ekstraligi na tej właśnie pozycji. Powód czwarty. Klasa juniorów. Zarówno Antoni Mencel, jak i Kacper Mania odjeżdżają kosmiczny sezon. Pierwszy z nich posiada średnią 1.739 i zajmuje 26. miejsce w klasyfikacji najskuteczniejszych zawodników, a drugi 1.565 i jest 34. w tej klasyfikacji. Dla porównania bydgoscy juniorzy. Kasper Andrzejewski to zaledwie 45. średnia na poziomie 1.308, natomiast Bartosz Nowak może pochwalić się jedynie średnią 0.778, co daje mu 63. skuteczność w lidze, a raczej uwypukla brak tejże skuteczności. Sam Mencel w tym sezonie zdobył więcej trójek niż Andrzejewski i Nowak razem. Antoni wygrał aż 13 biegów, a bydgoscy juniorzy łącznie zdobyli tylko 9 trójek. Dla porównania drugi z leszczyńskich juniorów, czyli Kasper Mania, wygrał aż 7 biegów. Dobrze wiemy, że postawa juniorów często jest najistotniejsza w każdym ligowym meczu i to właśnie młodzi zawodnicy często stanowią o sile drużyny. A w tym aspekcie mamy deklasację i nawet nie zachęcam do dyskusji w komentarzach, bo nie ma o czym dyskutować. Leszczyńscy juniorzy są prawdziwymi terminatorami, a jeden z nich w perspektywie kilku lat zostanie indywidualnym mistrzem świata juniorów, ponieważ już teraz widzimy, że nie trzeba być krawężnikowcem w młodym wieku, aby wygrywać biegi. Niesamowicie ofensywna postawa Kacpra Mani imponuje w każdym meczu, a jego biegi ogląda się z podziwem. Za kilka lat będzie jednym z najlepszych w swoim fachu. Jestem tego absolutnie pewien. Powód piąty. Domowy tor to istna twierdza. W tym sezonie wyłącznie Ostrów zdołał uzbierać na Smoczyku 41 punktów. Pozostałe drużyny ledwo przekraczały barierę 30 punktów, a jednej z nich nawet się nie udało. Leszczyńska drużyna z łatwością jest w stanie zbudować w playoffach na domowym torze potężną zaliczkę, którą bez problemu obroni w meczu wyjazdowym. Gołym okiem widać, że gospodarze są bardzo dobrze spasowani z domową nawierzchnią i każdy kolejny mecz tylko to potwierdza. A ty jak uważasz? Napisz w komentarzu, kto wygra. Zostaw like oraz suba. Do zobaczenia w kolejnym filmie.